Okazuje się, że polska liga jest lepsza od angielskiej ligi. Słowacy, którzy grają w polskiej lidze, Słowacy, którzy grają w polskiej lidze, pokonali Anglików 1-0. Wprawdzie tam sędzia przedłużył mecz i ten z przewrotki strzelił na 1-1 i później było 2-1, Anglicy finalnie wygrali, awansowali. No ale minuta w lewo i Słowacja by awansowała. Zresztą była lepsza przez cały mecz. Zaczęła się bronić, beznadziejne zmiany, beznadziejny trener. Zaczęła grać na czas, a zawsze jest tak, że jak ktoś gra w HGW, to go HGW spotyka. Tak samo jak Andrzejka. Pamiętacie tą aferę z Błaszczakiem, który będzie siedział za to, że kazał generałowi kłamać? Za to, że kazał powiedzieć przed kamerami, że Błaszczak o niczym nie wiedział, a wiadomo, że o rakiecie wiedział, że ukrywał opinię publiczną, ponieważ kłamał, że mamy chroniony system, że mamy chronioną przestrzeń powietrzną, a mamy ją dziurawą, czy w ogóle nie mamy żadnej ochrony, tylko to, co Platforma kupiła, te Patrioty wcześniej, a PiS wstrzymał kolejne i przez to mamy dziurawe, dopiero teraz Tusk to buduje. I ten Duda, wyobraźcie sobie, powiedział to, co Błaszczak mu kazał powiedzieć, czego generał nie chciał powiedzieć. I teraz generał, czyli ujawnił tajemnicę wojskową, bo powiedział, że to, co powiedział, czyli tam były 5 punktów, które Błaszczak bardzo mu zależało, o tym, że wiedzieliśmy, że to jest rakieta, nie wiedzieliśmy, że to jest rakieta, o tym, że nie wiedzieliśmy, że ona wleciała, wiedzieliśmy, że wleciała, o tym, że on, ja nie wiem, jakieś głupoty, no po prostu generalnie Błaszczak chciał całą winę w zasadzie PiS zawsze przeciwko polskiemu mundurowi. Tak się chwalą, że co? Murem za polskim mundurem, a wiadomo, że oni byli zawsze przeciwko temu. I co było też śmieszne? Było śmieszne to, ktoś powiedział, że z PiS-em się nie współpracuje, bo z PiS-em to jest tylko współudział. Nie ma współpracy, a jest tylko współudział. <laughs> No i właśnie Duda na ten współudział poszedł i po prostu to, za co teraz będzie Błaszczak w więzieniu siedział, to Duda dokładnie też powinien siedzieć, bo on to wziął od Błaszczaka i publicznie powiedział. Duda to jest taki piesek, który po prostu potrzebuje mieć pana. Jak on nie ma swojego pana, to po prostu on głupieje. Najgorzej, że on wybrał pana zła, czyli Kaczyńskiego, czyli wielkiego imperatora, który z Wojen Gwiezdnych, wiemy, niszczył i mordował. Tak Kaczyński niszczy, morduje ten kraj. Bo PiS, pamiętajcie, to nic innego jak po prostu zło, czyste zło. To jest ideologia zła, która przyszła, nakradła, zniszczyła i na innych zwaliła. Dokładnie jak Błaszczak czy Duda. Pozdrawiam.